Szanowna Komisjo, serdecznie witam również wszystkich Państwa. Bardzo cieszę się, że po okresie prenatalnym dzieciństwa jesteśmy tutaj wszyscy, bo nasi rodzice chcieli, abyśmy żyli i pozwolili nam żyć. Wszystkie cztery projekty ustaw proponowanych należy odrzucić, gdyż usiłują narzucić lekarzom i pacjentom standard zabijania, nazywając to świadczeniem zdrowotnym. Czy lekarz jest od zabijania? Zgodnie z przysięgą lekarską lekarz służy zdrowiu i życiu ludzkiego. Co wiemy więcej, obowiązkiem lekarza są starania o zachowanie zdrowia i życia dziecka również przed jego urodzeniem. Naczelna Rada Lekarska od 20 lat podkreśla, że zabiegi usunięcia ciąży nie są świadczeniami zdrowotnymi. Z ustawy o działalności leczniczej wiemy, że świadczenie zdrowotne to działania służące zachowaniu, ratowaniu, przywracaniu lub poprawianiu zdrowia. Aborcja w badaniach nie poprawia zdrowia kobiet, ale zabija jej dziecko. Czym jest propozycja aborcji do 12 tygodnia ciąży? To zabicie poczętego, żyjącego już dziecka, które ma własny niepowtarzalny układ chromosomów, określoną płeć. W USG widać, jak się rusza. Od 21 dnia życia jego pierwotne serce bije, zamyka się cewa nerwowa. W 7-8 tygodniu działają szlaki nerwowe związane z percepcją bólu. Takie dziecko jest odrębnym organizmem, ma własną grupę krwi oraz własne DNA, inne niż matka i ojciec. Ma oddzielny układ krążenia i oddychania. Krew matki i dziecka nie łączą się. Dziecko nie jest ciałem kobiety. Ono rozwija się w jej łonie. Dziecko jest oddzielnym pacjentem dla lekarza. Kto potrzebuje ustaw zmuszających lekarza do zabijania dzieci? Czy chcemy szpitali do leczenia i ratowania życia, czy też ustawą i kontraktem z NFZ wyznaczać miejsca zabójstwa? Czy nazywanie aborcji bezpieczną cokolwiek zmieni? Nadal będzie śmiertelna dla dziecka. Dla matki aborcja chirurgiczna może wywołać masywny krwotok, zgon, uszkodzenie mięśnia macicy, z resztek tkanek płodu powstają zakażenia w macicy, uogólnione również, które zagrażają życiu kobiety. Poaborcyjne zakażenia narządu rodnego szerzące się od szyjki macicy powodują zrośnięcie jajowodów i wtórną niepłodność. Czy projekty ustaw mają na celu zwiększenie problemu zaburzeń płodności w Polsce? Aborcja wywołuje też ryzyko raka sutka oraz zaburzenia depresyjne u matki. Aż 22% kobiet ma zespół stresu pourazowego i wymaga lekarskiego wsparcia po późnej aborcji z powodu wad płodu. Przebyta aborcja komplikuje także przebieg kolejnej ciąży i wpływa negatywnie na rozwój następnego dziecka, zwiększa ryzyko jego poronienia i przedwczesnego porodu. A wcześniactwo wiąże się z niedojrzałością narządów, niską masą dziecka i mózgowym porażeniem dziecięcym.
Społeczeństwo nie jest w całości zdrowe. Doświadczamy twórczej obecności życia chorych wśród nas. Taką osobą jest Nick Vujicic, którego chcą spotkać wszyscy, bo wspiera ich swoją osobą. A lekarz może też pomóc kobietom, które po zażyciu pigułki żałują tego i chciałyby zrezygnować z aborcji. Uratował 32 dzieci, bo podał im wysokie dawki progesteronu. I to jest standard pomocy lekarskiej w trudnej sytuacji. To jest godne legislacji i upowszechniania. Domagamy się odrzucenia proponowanych ustaw, które ignorują konstytucję, kodeks etyki lekarskiej, wolność sumienia lekarza oraz odpowiedzialność ojca dziecka. Dziękuję Państwu.